Siemanko, z tej strony Alfi. No a dzisiaj zagrałem sobie w Hero Zero, nie? Hero Zero, Hero Zero, H Z, jak, jak tam sobie wolicie, nie? Mi tam rybka. No to chciałem was przeprosić w ogóle za to, że tak że już rzadziej są odcinki w ogóle i takie rzeczy i no wiecie tam. Bo jakoś nie mam ani chęci, ani mm, chęci, ani chęci. <laughs> W sumie tylko chęci nie mam, nie? Tak to bardzo lubię sobie nagrywać odcinki. I tak ostatnio w ogóle patrzę, ile wyświetleń ja dostaję, masakra, nie? I w- serdecznie wam za to dziękuję, nie? Zapraszam także do subskrypcji. E, no i co? Można chyba przejść do giereczki, nie? Tak myślę. Yy, zaci- przyciszyłem się, tak przestałem mówić, nie? Bo coś tam na ulicy słyszałem, nie? Coś ktoś gadał, nie? Więc chciałem tak podsłuchać i już yy, kolegom rozpowiedzieć, nie? Na plotuchy ich zaprosić. No ale wiecie. Jakoś nic nie, s- y, nie usłyszałem. Y, Jak moje przewidywania w poprzednim odcinku się sprawdziły. E, tutaj proszę, patrzcie, Herokon. Her Herokon na Łotry jest. Kuźwa przewiduje y, przyszłość, nie? Więc jak chcecie wiedzieć, y, jak będzie wasza przyszłość wyglądać, nie? No to piszcie do mnie w komentarzach, nie? Nie no, oczywiście żartuję. Mm, Tutaj standardowo y, drużynka, to mam gdzieś na razie. E, co tu jest? Co tu można zrobić? Tutaj mi się misja robi. Mogę sobie atak odpitalać. No to lecimy, lecimy. E, Tofik. Mm, Jeszcze jak? Jest, zarąbiście. Przyda, przyda mi się, bo zbieram ten y, honor tylko po to, żeby dostawać te... Co? Nagrody y, za wbicie ileś tam honorku, nie? Tak, to co mam wywalone. Y, tak samo y, kiedyś robiłem, pamiętam, nie wiem czy na odcinkach, ale strasznie naparzałem w te, w te kryjówki, nie? W walki kryjówkowe. Y, bardzo szybko osiągnąłem to dwadzieścia tysięcy, teraz to już tylko dwadzieścia ataków dziennie i mam wywalone. Y, tutaj może być. Y, odbierzemy sobie troszeczkę, czemu nie? O, właśnie. Atak na y, Łotra się skończył. Mm, bardzo dobrze. Jestem trochę nie- niepocieszony, bo moja drużyna kompletnie... O jest, sorka, sorka, sorka. Moja drużyna kompletnie nic nie robi. Widzicie? Tylko ja mam dwadzieścia, taki pidny. Trochę, ale dobra, dobra, dobra. Mm, dość o drużynie. E, coś tutaj jeszcze można odwalić trening. Pyk. No i gotowe, zarąbiście.
Oj, trzeci poziom, właśnie. O, właśnie, właśnie. A propos trzeciego poziomu. Czy to jest dobre? Nie, to jest shit. Em, tutaj już właśnie skończyłem LAN party dzisiaj około czwartej rano. Coś takiego skończyłem, nie? Nie pytajcie dlaczego tak długo. Znaczy tak y, wcześnie albo tak późno. Hmm. Czwarta rano to może być wcześnie chyba. Tra- znaczy, dla mnie to było późno, nie? Bo jeszcze nie spałem. Więc... No jak tam kto woli, nie? Wcześnie czy późno. Ym, no to co? Y, sobie wziąłem oczywiście pecika, bo tam miałem itemki ze złotą obramówką dwa, nie? Ale tak patrzyłem, że jak ja teraz robię te mm, treningi na... Na co? Na te stroje całe, nie? Tak sobie pomyślałem, że t- dopiero sobie mm, będę myślał o itemkach, nie? Jak już wbiję czempiona. Nie, jak superbohatera, ja pierdzie. Superbohatera tutaj, nie? W lidze. I będę już dostawał stamtąd fajne y, gadżety typu y, peleryna superbohatera, takie rzeczy, nie? To wtedy z, z treningów na ciuchy przerzucę się na treningi na punkty, nie? No ale co, tak na razie to sobie zmieniam normalnie non-stop praktycznie ekwipunek. Mm, tutaj jak widzicie nie ma miejsca na modyfikację i tutaj też, ale to tam trudno. Zaraz tak sobie zmienię. Na razie też z levelami dość szybko idę, aczkolwiek ni-, nigdy, yy, od, znaczy nigdy, od dawna nie wyrobiłem stu procent energii w ciągu całych wakacji. Yy, żadnego dnia nie było, żebym wyrobił sto procent, nie? A patrzcie, tutaj czterdzieści siedem energii, to jest ostatnia energia na dzisiaj, nie? Bo sobie tam, e, coś tam pykałem na kompie, tam se grałem, nie? I przy okazji jak tylko pyk misja, pyk misja, pyk misja, nie? Tam już nie patrzyłem na walki, różne takie, po prostu misje. Y, nawet treningów nie robiłem, nie? No to mm, powiem wam, że spoko opcja. I w końcu może, y, dam radę do końca dnia wbić. Y, no dobra, ile czasu mam? pięć minut, mm, pięć i pół nawet. Dobra, jak tylko się skończy, mm, to lecę te zadanko nadzwyczajne. I tak zaraz przegram, więc tam mi rybka. Yy, siódmy easy. Expik mi się przyda zawsze.
No dawaj, dawaj, lecisz, lecisz. No i zarąbiście, i zadanko dostałem. Yy, rozpocznij. Oczywiście nie robię, bo mam yy, wywalone. Yy, zrobię te zadanka dopiero wtedy, jak osiągnę sto trzydziesty piąty, nie? Yy, siup. Yy, oby exp, oby exp, oby exp. Kuź, niedobrze. Osobiście wolę expa dostawać. No, dawaj. No i standardowo na oko, tam gdzie na, mam najmniej e, umiejętności. To na y, wysypisko, to na śmieci, to... To do kosza. Dobra, coś tu ciekawego mam. Tutaj mam e, rzutki, zarąbiście. To są w ogóle te rzutki z siedemdziesięcioma obrażeniami, te od Paysafe Carda. Ja pierdzielę, jeszcze je trzymam. Przy sto dziesiątym, przecież one mi praktycznie nic nie dają, nie? No ale trudno, trudno. Z rzutkami będę zawsze w tyle, więc... Więc, więc, wie, wiecie, nie? Żebyście nie byli lekko zdziwieni. Yy, no to co? Myślą, że to by było na tyle. Uś, przepraszam was, ziewnąłem. Jakoś e, dziś się nie wyspałem, no bo o czwartej i ma mama mnie obudziła o dziesiątej, nie, masakra. Kuźwa. Lekko się wkurzyłem, no ale dobra. Mm, sześć godzin to trochę mało, ale jakoś normalnie funkcjonuje. Oprócz teraz to dopiero ziewnąłem, nie? Oho, już mi się zbiera na kolejne? Nie, zduszę to w sobie. Dobra. Ym, to co? Ym, widzimy się za krótką przerwę, nie? Prawilnie. Siemanko, siemanko, jestem z powrotem. E, to jest taka nowa giereczka. Wezmę to przyciszę. Bo mi to na razie nie jest potrzebna ta za zajebista muzyczka. To jest taka e, menadżer, menadżer piłkarski, nie? To sobie gram tak dla zabicia też czasu. A nawet całkiem spoko giereczka, więc pomyślałem, że wam przedstawię, bo tak trochę cinko. Więc zaraz was skończę. Jak nie chcecie oglądać, to po prostu wyłączcie odcinek, nie? Luzik. Już nie wrócę do Hero Zero. Albo wrócę i zrobię wam pranka, nie? I tam e, coś zrobię, na przykład podam hasło. Więc wiecie. A to sobie przesuniecie, nie, tam dobra dupa. No to co, na start chciałem wam powiedzieć, o, to jest taki typowy e, menadżer e, drużyny piłkarskiej, nie? Tutaj e, jest taktyczna drużyna moja.
Hmm, coś o niej powiedzieć, ta, e, zmian, zmieniać się e, tak robi. Przytrzymuje się i przerzuca na przykład tak, nie? O. Ale ja zmienię na to, bo ten jest lepszy. E, treningi. No to treningi musi się robić codziennie. E, trening, o, przy, przypomnienie o treningach jest pod tym znakiem i, nie? Nad pełny wypoczynek jest takie y, do, y, zrobienie, ten, wykonane treningi, nie? I tam masz dwa. I to ci, jak zrobisz jeden, to zostanie ci na jeden i tak dalej, nie? Ale to tam wiecie. I to się robi tak. Y, pyk, treningi, ratatata, wiem, że nie umiem opisywać. Szybki trening, powiedzmy łatwy. Jak chcecie, to możecie dodać ćwiczenia, nie? To, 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 coś takiego. Ja nie chcę tego robić, bo za dużo bym... Y, manpowera chciałem powiedzieć, yy, fizjo-, yy, energii bym stracił, nie patrzcie, bo tu jest jeszcze coś takiego, nie? Że mają yy, zawodnicy moi energię i morale, nie? Morale też są bardzo ważne, bo od tego zależy, jak będą grać. Kondycja też, bo yy, im mniej kondycji, tym większa często, yy, częstotliwość upadku i kontuzji, nie? No a tutaj jest tak, te czerwone to są do uleczenia jakiegoś ziomka, te są wspom-, wzmacniacze morale, no a te są odpoczynki, nie? Czyli jak mam dziewięćdziesiąt, o, dziewięćdziesiąt, to mogę sobie to kliknąć, pyk, no, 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 coś mi się zlagowało, o, widzicie? Już ma na fulla, nie? Znaczy, to daje piętnaście procent, żeby nie było. Ale ja sobie korzystam z reklam, nie? Pyk. No i reklamy, za darmo. I reklama mi się puszcza. Yy, coś kolejnego, no to co? Mogę wam się pochwalić, który jestem w lidze. Nie zacząłem grać od początku, byłem... Yy... Dzień sezonu to był chyba szesnasty, coś takiego. I byłem wtedy na dziewiątym miejscu, teraz jestem na ósmym, bo yy, przejebałem mecz z pierwszym, z Kirse... Kirsehirem, z K. trzy jeden przewaliłem, więc trochę cienko, nie? No ale spokojnie, ja tu nadrobię. Je-, y, jako chyba jedyni, y, w tej tabeli gramy, nie? Tutaj Kirseri, Kirein, Mation, więc... O, gościu na zero wyszedł, nie? Facer dziewiętnaście dziewiętnaście. No to powiem wam, że nieźle, ale co? Y, tutaj jest Liga... Liga Mistrzów, y, no to jest taka, nie? Taka interesująca liga i za... Jak d-, awansujesz do finału, nie? E, no i wygrasz, to dostaniesz ten milion ileś, nie? Żeby awansować do Ligi Mistrzów, trzeba, y, ligę kliknąć i trzeba być w top cztery, nie? Tu są niebieskie. Żeby awansować do pucharu, trzeba być od pięciu do ośmiu, nie? O, menadżer, coś mam, ciekawe co.
Dominacji. Spokojnie, spokojnie. Wiem, wiem, wiem. Ja mam inne konta, ale tam mam za mało y, tokenów, nie? Więc y, zostawiłem je po prostu. Dobra, na razie myślę, że to koniec. Y, w następnym odcinku wam y, opowiem więcej o tym. Jeśli oczywiście będziecie chcieli, nie? Y, o tej grze. Nawet całkiem spoko, nie? Meczyk jak się zbliża, nie? To widać takie kółeczka. Jak podawają do siebie piłkę, nie? Ym, Widać to z takiej góry skład, nie? No i takie kółeczka, tylko że są mniejsze, no i biegają, nie? Tam podawają piłkę i strzelają, nie? To logiczne. Dobra, koniec, koniec, koniec. Yy, Był z wami Alfi. No to co, trzymajcie się, do zobaczenia, hej!